Dzień dobry, drogie wagi. Zapraszam Was na wysłuchanie czytania dla Waszego znaku na miesiąc grudzień. Zobaczymy, co tutaj tarot Wam pokaże. Zapraszam Was do zapisów na czytania roczne na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, na sesję Reiki oraz na odczyty z Kronik Akaszy. Jeżeli Was woła, to zapraszam do kontaktu. Ok, wagi. Wagi, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wagusie, co tutaj dla Was się pokaże? <clears throat> Zaczniemy od trzech głównych energii i Wasze nastawienie, myśli, zamiary. Mhm. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to wielki, ogromny spokój, takie wyciszenie jakby wzburzonych fal. Czyli jeśli były jakieś turbulencje, drogie wagi, to teraz coś się uzdrawia, teraz coś się wyjaśnia. Energia Króla Mieczy jest energią prawdy, rzetelności, sumienności, odwagi, decyzji, rozwiązywania konfliktów, dochodzenia do porozumienia. To jest również energia władzy, tak? I nie da się ukryć, że to jest wasza energia, bo ten król wam patronuje, ten żywioł wam patronuje, więc będziecie w swoim żywiole lub dotyczy to osoby, która w jakiś sposób wpływa na wasze życie w grudniu. Często to jest traktowany, ta osoba traktowana jest jako lekarz, chirurg, jako doradca prawny, jako policjant, jako prokurator, urzędnik, więc w tych sprawach tutaj może coś się uzdrawiać i wy wchodzicie w energię uwolnienia, odrodzenia, takiego, takiego świeżego powiewu wiatru. Oczyszcza się u was przestrzeń. Następuje zmiana. Jest znalezione wyjście z sytuacji, jest rozwiązanie tej sytuacji. Być może wcześniej wydawało wam się, że nie ma sposobu. No cud musiałby się zdarzyć, żeby połączyć ten przysłowiową, przysłowiowy ogień z wodą, a tymczasem ten cud tu się wydarza, moi drodzy.
Niewątpliwie jest to też energia powściągliwości, którą wy w sobie tutaj macie, ale wy zdajecie sobie z tego sprawę, że warto poczekać, że warto być może lepiej się przygotować, bo jak gdyby energia nowego początku, tego odrodzenia, załatwienia jakiejś sprawy z przeszłości jest tuż za rogiem. Więc to już jest taka pewność pozytywnej zmiany. No dobrze, to zobaczmy, o co chodzi. O co chodzi z tym królem mieczy? Dziewiątka buław, tak. Czyli ja bym powiedziała, że tu już jest pewnego rodzaju zmęczenie daną sytuacją, takie wypalenie. I tutaj bym powiedziała, że następuje też złożenie broni. Czyli tak czy inaczej coś się uspokaja. I siła. Tak, dwie karty, zobaczcie, które leżą na sobie. Dwie karty Wielkich Arkan, które mówią o wzroście, o uzdrowieniu, o poprawie sytuacji, o tym, że mm, czujecie, jak energia pozytywnie się zmienia na waszą korzyść, jak odzyskujecie moc, siłę, jak wzrasta ten potencjał, jak udaje wam się okiełznać lęk, okiełznać mm, trudności, pokonać przeszkody. I paź monet. Czyli jesteście pełni nadziei yy, na uzdrowienie, ale również na nowy początek. To jest czytanie ogólne, więc to może być tak naprawdę nowa praca, nowa relacja, kwestie zdrowia, kwestie starania się o dziecko, nauki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast sąd ostateczny często mówi o tym, bo to jest odrodzenie, czyli my się odradzamy z jakiejś sytuacji, która już była. Więc super. Super, aczkolwiek mam wrażenie, że możecie być przetyrani, kochani. Tak? Być może jest to związane z tym, że yy, węzły karmiczne będą wychodziły z waszego znaku i przechodzą na oś ryby panna i być może to jeszcze jakieś takie naleciałości, pozostałości yy, odrabiania lekcji tej przysłowiowej karmy, doświadczeń, yy, jeszcze tutaj troszeczkę na was wpłynie, ale tak jak mówię, to idzie w kierunku oczyszczenia.
Poprawy, w kierunku poprawy sytuacji. Dobrze. Miłość. Miłość dla wag, które są w związkach i dla singli. Drogie wagi, jesteście już jedenastym znakiem, w którym robię czytanie i tutaj na pozycji singli to się raczej pojawia taki czas, gdzie wy zwracacie uwagę na siebie, na swoje samopoczucie, na swój komfort, na swoją obfitość i tak jak, jak gdyby nie do końca szukacie tej połówki. <laughs> Dobrze się czujecie w swoim towarzystwie, bardzo komfortowo. Natomiast jeśli chodzi o związki, mamy ósemkę kielichów, czyli powroty i rozstania, powroty i rozstania. No jest tutaj mm, potrzeba uzdrowienia jakiejś sytuacji, jest potrzeba spojrzenia na coś wyżej niż, zdania sobie sprawy z czegoś, tak, że no owszem, można, że jest potrzeba wypłynięcia na powierzchnię, żeby zobaczyć tą tęczę, która spełnia marzenia, która jest y, y, znakiem obfitości, y, ale z czymś się trzeba pożegnać, bo jak gdyby y, za dużo macie bagażu u nóg i ciężko wypłynąć jest na powierzchnię, więc trzeba poodcinać to, co nie służy. Tak? Trzeba dokonać jakichś zmian. Trzeba dojrzeć emocjonalnie do zmian. Zobaczmy. Tak, i, i tutaj jest energia raz, że nadziei, która, która jest dla Was bardzo budująca i wierzycie w to, że, że to się uda naprawić. Natomiast dla niektórych wag to jest po prostu um, pojawienie się innej osoby w waszym życiu i, i tak się wahacie, tak? I tak się wahacie, zostać, odejść, zostać, odejść. No dobrze, to zobaczmy jeszcze tych singli i piątka kielichów. Hmm. Wiecie co, wydaje mi się, że być może część z Was opłakuje jeszcze jakąś relację, hmm, ale też może ciężko Wam się pożegnać z tym komfortem takim, gdzie jesteście sami ze sobą. Może macie takie doświadczenia, że w chwili, kiedy pojawia się druga osoba, wasze życie diametralnie się zmienia, niekoniecznie na lepsze. Jak gdyby czujecie bardziej dyskomfort i jak gdyby ta druga osoba tak jak gdyby zagracała waszą przestrzeń, tak? Więc tutaj być może ten bagaż doświadczeń yy, trzyma was, yy, trzyma was w tym byciu singlem i, i grudzień tak trochę was zachęca do tego, żeby skupić się na yy, na tym, co dobre, na tym, co można rozwijać, żeby zmienić też jakieś emocjonalne przekonania, zamknąć jakąś przeszłość. Okej. Sprawy zawodowe. Co tam w sprawach zawodowych u wag? A co w finansach? Cesarz, cesarz. No, sporo u Was arkan wielkich, drogie wagi, więc rzeczywiście czas będzie dla Was ważny, poważny i być może oczyszczający, a w związku z tym mm, trudny. Macie wieżę. Przede wszystkim w pracy uważajcie na konflikty, na wszelkiego rodzaju wypadki, uszkodzenia, na podpisy, na... bądźcie po prostu ostrożni, bo może to się skończyć tak zwaną katastrofą. Niewątpliwie wieża mówi o, o zmianach, nagłych zmianach. No, czytanie ogólne, więc to może dotyczyć różnych rzeczy, że firma zamyka oddziały, że zwalnia ludzi, że wysyła na przymusowe L cztery, że obniża pensję, albo że nie wiem, coś było obiecane, obietnice nie zostaną dotrzymane, bo firma ma kryzys i tak dalej, i tak dalej. Po jakiś tam konflikt z pracownikami, z, z szefostwem i tak dalej, tak? Więc tutaj może ogień za, zapłonąć, ale taki ogień bar, bardziej gniewu. No i zobaczcie, jest to związane z cesarzem, a mamy tutaj cesarza również na finansach, więc może to być stricte związane z finansami, tak? Czyli że obcięcie jakiejś premii, miała być podwyżka, tej podwyżki nie ma, miały być jakieś prezenty na święta, nie ma, yy, tniemy wydatki, nie wiem, zabierają flotę, karty jakieś tam mm, firmowe, więc coś tutaj, moi drodzy, coś tutaj zachwieje w waszych, <clears throat> w waszych posadach i w, waszych, w waszej stabilizacji. Niewątpliwie też to może być utracone, utracone stanowisko, być może wyższe stanowisko lub konflikt z jakąś osobą, tak? Lub konflikt z jakąś osobą. I tak jakby te finanse właśnie zależały od tego cesarza, bo przychodzą odgórnie jakieś rozporządzenia, bo cesarz to władza, tak? On dyktuje tutaj, co ma być, a, co, a czego ma nie być. Ym... Natomiast no, cesarz też, też mówi o, bo jest czwóreczka, czyli dla niektórych wag tutaj nie za wiele się zmieni i będzie, że tak powiem, tak jak było, stabilnie. Tak, i rydwan. Hmm. Czyli tutaj yy, Nie wiem dlaczego, ale tak jakby ktoś przejmował kontrolę nad waszymi finansami, nad waszymi wydatkami. Tak mi się trochę, albo będziecie inwestować w jakieś pojazdy, w jakieś pojazdy, podróże i tak dalej. Hmm. Okej. Na co uważać? Co pomoże? Najważniejsze wydarzenie dla Was w grudniu. No właśnie, finanse. Yy, pozytywna niespodzianka, co Was ucieszy? Zobaczcie, drugi raz sąd ostateczny, czyli uwalniacie się z czegoś. Wynik lub jakieś kwestie rodzinne się tutaj uzdrawiają, rodowe. I rada dla Was. Odwrócona sprawiedliwość. No, ciekawe. Wasza energia się odwraca, drogie wagi. Hmm. Na co uważać? Moi drodzy, na wszelkiego rodzaju roszczenia, konflikty, słowa, niedopowiedzenia, kontakty z ludźmi, wszelkiego rodzaju spółki, podpisywanie umów, na to uważajcie. Bo mamy tutaj trójkę, czyli jest grupa ludzi. Mamy miecze, mamy serce i to się odwraca, czyli jest potrzeba wyjaśnienia czegoś, jest potrzeba uwolnienia, ale nie ma rozmowy, nie ma spotkania, nie ma znalezienia jak gdyby jak, jakiegoś punktu zaczepienia. No, tak. I to jak gdyby blokuje was przed zakończeniem czegoś, taka jakaś, nie wiem, upartość, zranione ambicje, yy, więc może warto to puścić. Yy, bo tutaj macie co, co pomoże. Mamy kartę pustelnika. Yy, po pierwsze, być może panna, jeżeli macie kogoś wśród otoczenia, ktoś z rodziny, przyjaciel, osoba zaufana. Panna to również ktoś mądry w danej dziedzinie, więc może warto też iść do jakiegoś specjalisty. Ale przede wszystkim pustelnik to jest ta mądra głowa. To jest osoba, która korzysta z doświadczeń, która korzysta z lekcji życiowych. To jest ktoś, kto raz, że się uczy, a dwa, dzieli się również tą wiedzą. Tu jest także taka energia spokoju oraz energia wycofania. Może, może, jeżeli jest jakiś konflikt, warto się wycofać, a nie angażować w niego. Bo tutaj w tej karcie sprawiedliwości też bym powiedziała, zatrzymaj się, zanim zaczniesz oceniać. Zatrzymaj się, zanim zrobisz burzę. Bo być może nie znasz całej prawdy. I to wszystko może się odwrócić przeciwko tobie, droga Wago. Nie oceniaj, a sam nie będziesz oceniana. A sama nie będziesz oceniana, bo tak też jest tutaj. No, co pomoże? Karta wieży. Po raz drugi. Yy, puszczenie czegoś wolno. Yy, pozwolenie na to, żeby coś się zakończyło, a nie kurczowe kontemplowanie jakiegoś bólu w sercu. Tu już trzeba coś puścić. Najważniejszym wydarzeniem jest yy, czwórka monet. No i zobaczmy, jeszcze doprecyzuję, tak, i rycerz kielichów, czyli tutaj przychodzą jakieś wiadomości. Czwórka monet. Wydaje mi się, że otworzenie się, bo czwórka nas zamyka i my tutaj nie inwestujemy, my tutaj boimy się zmian, ale z drugiej strony też coś, coś dostajemy, coś przytulamy, coś, co poprawia, poprawia naszą stabilizację materialną, zawodową. I być może przychodzą właśnie wiadomości, dzięki którym ta stabilizacja wasza się poprawi. Ale czwórka monet to też kontrola, to też zaborczość, to też trzymanie się starych ram i starych schematów. A rycerz kielichów mówi o otwartości na nowe, mówi o tym, żeby pozwolić komuś wtargnąć do swojego życia. Więc być może pojawi się ktoś z przeszłości lub jakaś sytuacja z przeszłości, którą wy odbierzecie jako naruszenie waszych granic, czy to osobistych, czy to w ogóle jakichś waszych zawodowych i tak dalej. I odbierzecie to jako sprzeczność interesów.
Hmm? Bo wy uważacie, że jest wszystko w porządku, bo wy w tej czwórce monet czujecie się komfortowo, niezawodnie, jesteście zadowoleni, yy, czujecie, że macie kontrolę nad wszystkim. No i pojawia się ten rycerz kielichów i macie wrażenie, że wszystko chce się, chce wam to zburzyć. Okej. Natomiast co dobrego? Sąd ostateczny, czyli ta energia mm, odrodzenia się jak Feniks z popiołów. Ta energia szansy na nowe życie, z tym, że to nowe życie to jest takie nowe stare. Bo wiecie, o co chodzi, to nie to, że wy tutaj umieracie, tylko coś trzeba uzdrowić, coś trzeba puścić i wtedy wasze życie diametralnie się zmieni. Odrodzicie się. Wy jako osoby, coś zmieni się w was, ale to też może dotyczyć relacji, to może dotyczyć kwestii zawodowych, to może dotyczyć tematów z przeszłości, które były gdzieś tam w szufladzie, zamiecione pod dywan. To ma szansę na rozwiązanie, na załatwienie tej sprawy. I to jest co dobrego, czyli po waszej myśli, także no zejdzie to po prostu z was, tak? Oczyści to was, tak? I dziesiątka kielichów to może dotyczyć yy, rodziny, to może dotyczyć szczęścia, jakiejś relacji, budowania tej rodziny, rodu, bo często sąd ostateczny mówi o rodowej krwi, o rodowych sytuacjach. Więc może to się będzie tutaj chciało uzdrowić, ale jeżeli wy będziecie trzymać urazę, to nic z tego nie będzie, drogie wagi. Wynik. Królowa kielichów. Tak, to jest osoba, to może być matka, siostra, ktoś, kto być może będzie chciał odnowić z wami relację, wyjaśnić pewną sytuację, otworzyć się na, na coś nowego, właśnie na to uzdrowienie, na poprawienie jakiejś sytuacji. To jest też miłość, to jest wsparcie, to jest energia osoby, dzięki której możemy odzyskać zdrowie, zarówno psychiczne, jak i emocjonalne. No.
Hmm. Drogie wagi, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że to jest czas świąt. Wiecie, że zmieniają się układy planet bardzo diametralnie, zmienia się energia. Gro ludzi się budzi, jakkolwiek to rozumiemy. I ten czas tych świąt właśnie może być bardzo dla nas specyficzny, bardzo trudny, bo, no bo my, my może wybaczamy, ale nie zapominamy, tak? I jeżeli ktoś przyjdzie, kto naprawdę wyrządził nam jakąś krzywdę, doprowadził do sytuacji, która w jakiś krzywdzący sposób zmieniła nasze życie i teraz przyjdzie i, i powie, że y, daj mi szansę, to to jest trudne. To to jest trudne. Tak, i król monet. Czyli tutaj jak gdyby trzeba tą energię balansować, dać szansę tem, te, tej osobie, uwierzyć w tą zmianę. Dlatego macie też jako radę, już mówiłam, nie oceniajcie zbyt surowo. Jeśli docierają do ciebie, droga wago, jakieś informacje, to warto je skonfrontować, a nie wierzyć tak na słowo, tak? Tutaj trzeba skupić się na rzetelności, na lojalności i na prawdzie, tak? I na prawdzie. Na prawdzie i na uczciwości, o tak. Ale, ale to jest twoja energia, droga wago, więc tu przede wszystkim chodzi o uczciwość względem ciebie, żebyś ty zachowała się uczciwie względem siebie. To jest kwintesencja tego czytania. Dobrze, jeszcze zobaczmy przesłanie dla was. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Ulga. Przynieś sobie ulgę, droga wago. Jeśli trzeba płakać, płacz. Jeśli masz ochotę się wykrzyczeć, krzycz. Nie tłum tego w sobie. Trójka mieczy mówi uwolnij. Uwolnij wszelkie uczucia, emocje. Wyrzuć to z siebie, droga wago. Kochane, trzymam za was kciuki, kochane i kochani. Pięknego miesiąca. Pozdrawiam.